Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jakub i dzisiaj porobimy sobie zdjęcia najtańszym aparatem, jaki udało mi się dostać. Tak więc jakiś czas temu wyszedłem sobie na pchli targ w celu znalezienia najtańszego aparatu. Zasady były generalnie dwie. Miał on być tani i miał on być sprawny. Padło na Kodaka Colorsnap-a 35 mm. Z tego co wiem, z tego co widzę i z tego co słyszę, wydaje się w 100% sprawny, ale to sobie też oczywiście przetestujemy. Było ono natomiast niewątpliwie tani, bo kosztował tylko 2 funty, co w przeliczeniu daje nam około 10 polskich złotych, więc jest to zdecydowanie jeden z najtańszych aparatów, jaki da się dostać z wymiennymi rolkami. Ale myślę, że nawet za jednorazowy aparat zapłaciłem też 10 funtów, więc jest to nawet tańsze niż jednorazowe aparaty. Ok, w każdym razie, o co chodzi? Postanowiłem sobie, że świetnie będzie kupić tani aparat z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby troszeczkę popracować nad moją kreatywnością. Tanie aparaty mają to do siebie, że one nie robią gorszych zdjęć jako takich, one po prostu dają nam mniej możliwości i mniej kontroli nad kompozycją. Więc te luki, których nie wypełnia aparat, których on nie jest w stanie robić za nas, musimy my wypełnić naszą kreatywnością. I dlatego wydaje mi się to strasznie ciekawym i ważnym, nawet nie eksperymentem, ale czymś, co wydaje mi się, że i profesjonaliści, i amatorzy, i jak jesteś długo w fotografii i krótko, że każdy raz na jakiś czas powinien robić coś takiego, że właśnie pracować nad swoją kreatywnością. Bardzo łatwo jest się dzisiaj złapać w tym, że aparat robi wszystko za nas i po prostu daje nam tyle możliwości, że nie bardzo wiemy, co chcemy robić. Jeżeli mamy coś, co jest bardzo ograniczone, to po prostu musimy, tak jak już mówiłem wcześniej, wypełnić te luki swoją własną kreatywnością i wydaje mi się to bardzo wartościowe. Przechodząc jednak do tych ograniczeń, o których tak tutaj mówię. Pierwszym, największym, wynikającym z zaniedbania poprzedniego właściciela jest fakt, że jest strasznie porysowany wizjer i przez niego generalnie niewiele widać i to jest dość duża wada. Następnymi wadami wynikającej z konstrukcji faktu, że był to aparat po prostu dla amatorów, jest fakt, że nie ma znaczników jako takich względem przysłony, czyli nie ma f2.8, f3.5, f4.0, 5.6, cokolwiek innego. Tylko są oznaczenia w postaci czarna chmurka, biała chmurka, słoneczko za chmurką i słoneczko przed chmurką, które niewiele mówią, ale znowu postaramy się z tym pracować. Następną sprawą jest to, że nie jest to dalmierz, więc mierzenie odległości też będzie trudne samo w sobie. To znaczy ja generalnie nie jestem dobry w mierzeniu odległości na oko, bo nigdy tego nie robię, nie robię zdjęć na streetie, więc nie mam w tym doświadczenia. A jakby tego było mało, to odległości na szkle są w stopach, więc no stopami też się nie posługuję, jestem dużo bardziej biegły w metrach. I w sumie tutaj się chyba tak naprawdę kończą wady konstrukcyjne. No jest to bardzo po prostu prosty aparat. Z zalet posiada on licznik klatek. Super, wiem ile zdjęć mi zostało. I posiada on podwójne ekspozycje.
Co jest dość ciekawe w aparacie tej klasy, więc możliwe, że zrobimy z tego użytek. Oczywiście, że jest to aparat Kodaka, to stwierdziłem, że jaki inny film można by do niego dobrać, jak film Kodaka. Tak więc wybór padł na Kodaka Tri-Xa, jako że robię zdjęcia filmami czarno-białymi, co pewnie wiecie, jeżeli jesteście na kanale, jeżeli nie jesteście, to właśnie wam to oznajmiam, robię zdjęcia czarno-białe. No i Kodak Tri-X 400, wybór padł na to, bo oczywiście rewelacyjnie pasuje. Dzisiaj sobie pojedziemy na Forth Bridge w Edynburgu, bo jest dzisiaj bardzo ładna pogoda i stwierdziłem, że to będzie fajne miejsce, żeby sobie przetestować ten aparat. Może nawet nie przetestować, ale żeby właśnie zrobić te zdjęcia i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Wkładam rolkę, wsiadam na motor i jedziemy. Widzimy się na miejscu. Hej! Tak więc przy pomocy magii montażu jestem już na miejscu, to jest Forth Bridge i porobimy sobie zdjęcia. Jak widać, pogoda nie jest taka zła, a nawet bym rzekł, że jest bardzo urokliwa i ładna, więc mamy trochę chmur, mamy trochę słońca, głównie za chmurami, ono czasem prześwituje pomiędzy chmurami, więc jest jasno, co jest całkiem ok, z tej racji, że mam tutaj Tri-Xa, który ma ISO 400. Jak wiemy, dzięki czemu mogę domknąć strasznie mocno przysłonę. Domknięcie przysłony daje mi po pierwsze ostrość obrazka, bo nie spodziewam się, żeby to szkło było wybitne. Po drugie, troszeczkę łatwiej trafić z fokusem, bo głębia ostrości jest szersza, dzięki czemu po prostu, no tak jak mówię, jest łatwiej. Więc domykam przysłonę na full. Co wychodzi tutaj jest takie zachmurzenie, słonko za chmurkami na obrazkach. I idę porobić trochę zdjęć. Jest tam trochę mew, jest trochę mostu, oczywiście są chmurki, powinno coś ładnego wyjść. Dobra, postaram się was zabrać tam ze mną troszeczkę bliżej, bo chcę wam pokazać zdjęcie, jakie mam na myśli i mam nadzieję, że się nie wywrócę, bo jest tu okrutnie ślisko, tak więc chodźcie. Tak jak widzicie tutaj z przodu jest taka mała, fajna kałuża, która odbija światło, więc na czarno-białym filmie to będzie praktycznie białe, może nie praktycznie białe, ale będzie dużo jaśniejszym punktem, kiedy to wszystko będzie ciemne, więc to będziemy mieli na pierwszym planie, po czym nasz wzrok będzie leciał do góry, aż do mostu, który będzie z tyłu.
Tak więc porobiłem kilka zdjęć. Właśnie znowu, dlaczego kilka? Dla mnie 36 zdjęć na aparacie to jest w ogóle strasznie dużo. Jestem przyzwyczajony jednak do średniego formatu i do dużego formatu, gdzie tych zdjęć jest dużo mniej. Generalnie na rolkę w dużym formacie, a nawet nie ma rolek, więc to jest inny temat, nieważne. W każdym razie kilka zdjęć też z tej racji, że no ten aparat nie ufam mu aż tak dobrze i wolę zrobić parę ekspozycji z różnym EV, żeby zobaczyć po prostu, która ekspozycja mi się najbardziej spodoba. Tak więc, tak jak mówiłem, tą kompozycję sobie wybrałem, jest całkiem fajnie, bo wyszło słońce, więc jest tak jak chciałem. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Wiem, że to w ogóle może się wydawać mało ciekawe, ale podoba mi się ta rura, która tam wpada do oceanu, morza, do wody. Miałem już iść tam do tej rury, ale znalazłem bardzo fajny kamień. I tam jest most w tle, tu jest kamień i generalnie zrobię dokładnie to samo, co z tym zdjęciem z kałużą, tylko teraz to będzie kamień, bo strasznie lubię kamienie. Fajna rzecz. Fajnie mieć po prostu pierwszy plan i drugi plan i kamienie się zazwyczaj fajnie po prostu wyróżniają na tle, aczkolwiek ten kamień jest szary, ale znowu poczekam trochę na światło, może to chwilę zająć, ale poczekam, aż słońce wyjdzie zza chmury. Miejmy nadzieję, że to będzie niedługo i zrobię jeszcze tutaj zdjęcie z kamieniem i dopiero wtedy pójdziemy dalej. Coś się zaczęło rozlatywać w aparacie i nie wygląda to najlepiej, ale miejmy nadzieję, że nie będzie to miało wpływu na zdjęcia. Powoli kończą mi się zdjęcia. Zostało mi jeszcze tylko 4 zdjęcia. Wychodzi na to, że troszeczkę zbyt optymistycznie podszedłem do tego założenia, że tych zdjęć będzie za dużo i będę miał problem je wystrzelać, bo okazuje się, że wcale nie, że jeżeli się ma więcej, to się po prostu robi więcej zdjęć, więc nie jest to chyba też aż takim problemem, że jeżeli robicie duży format albo średni format, to nie musicie się bać, że macie mniej zdjęć, bo wtedy się po prostu to inaczej traktuje. Byłem przekonany, że będę bardziej oszczędny, jeżeli chodzi o zdjęcia, a tu się okazuje, że po prostu robię zdjęcia na prawo i lewo tej samej kompozycji, żeby po prostu znaleźć parę różnych kątów, z których chcę to oglądać, no i mieć pewność, że fokus będzie trafiony, że ekspozycja będzie trafiona i że w ogóle kompozycja będzie ok, bo przez ten wizjer zarysowany niewiele widać. Więc powiem wam, że jest to tak strasznie przyjemne.
A więc zdjęcia na dzisiaj zrobione. W plenerze to jest mniej więcej na tyle. Teraz wracamy do domu, trzeba wywołać ten film i zobaczyć, czy cokolwiek z tego wyszło. Szczerze mówiąc, no, mam nadzieję, że wyszło. Oczywiście, że mam nadzieję, że wyszło, ale spodziewam się, że wyszło i myślę, że będzie co najmniej jedno, być może dwa dobre zdjęcia, które będą warte zrobienia odbitek w ciemni. Więc jeżeli faktycznie tak będzie i coś wyjdzie na tym filmie i będzie coś dobrego, to zrobimy sobie jeszcze dzisiaj jedną odbitkę w ciemni. Tak więc zapraszam Was do Darkroomu, magia filmu. Wow, to mi się chyba nigdy nie znudzi. Gdyby tak jeszcze film się mógł sam wywołać, byłoby rewelacyjnie. Wow! Film też się sam wywołał. I mamy na nim nawet zdjęcia. Nie są super gęste te negatywy, ale na pewno uda się coś z tym zrobić. Tak więc witam ponownie w mojej kuchni. Zdjęcia są już wysuszone, mam je tutaj. Teraz trzeba tylko wybrać odpowiednie klatki i będziemy robili printy. W dzisiejszym dniu postanowiłem sobie zrobić duże printy na formacie bodajże 12 na 16 na mojej akwie. Ona się nie mieści w kadrze. Bo stwierdziłem, że ostatnio robię printy tylko i wyłącznie 4x5, a że nie mam powiększalnika 4x5, to robię tylko i wyłącznie stykówki, czyli odbitki 1 do 1, więc wszystkie moje printy są 4x5, więc są dość małe, więc stwierdziłem, że skoro mam okazję, to zrobię duże printy i przy okazji zobaczymy, czy mały aparat i tani aparat radzi sobie z dużym powiększeniem zdjęć, czy będzie nam brakowało czegoś, więc zabieramy się do roboty. Tak więc jak widzicie, zdjęcia są już wywołane, wyschły, więc można je sobie omówić. Przede wszystkim chciałbym zacząć od omówienia aparatu, więc tak jak już wcześniej wspominałem, z tego aparatu się niesamowicie przyjemnie korzysta. Aparat jest strasznie miły w obsłudze, strasznie gładko wszystko chodzi, gładko się naciska spust migawki, migawka brzmi rewelacyjnie, więc to mi się podoba w tym aparacie. I niestety ta lista dobiegła końca, bo więcej zalet ten aparat raczej nie ma.
Jeżeli chodzi o wady, okrutnie mały wizjer, przez który niewiele widać i migawka, spust migawki, który generalnie jest bardzo łatwy do naciśnięcia, jest w takim miejscu, jest na tyle duży, że strasznie łatwo go nacisnąć. Co nie jest problemem, jak robicie zdjęcia, ale kiedy go transportujecie, to zdjęcia robią się same. W tym sensie, że kiedy wkładałem go do kieszeni, żeby go przenieść troszeczkę dalej, to za każdym razem wyzwoliła mi się ta migawka i po prostu mam parę pustych zdjęć. Więc to też nie jest idealne. Jeśli chodzi o samo szkło w tym aparacie, no to jest zdecydowanie nieostre, co można zauważyć po moście. Znowu, tu miałem wycelowane na nieskończoność ostrość, więc powinno być raczej w fokusie, no i przysłonę domkniętą nie wiem, bo nie ma wartości na tym aparacie zapisanych, ale przysłonę domkniętą no tak na oko f11, więc domyślam się, że to jednak pomimo wszystko powinno być ostre. Tutaj są oczywiście inne zdjęcia, które już wcześniej widzieliście, ale tak jak wy macie okazję oglądać te zdjęcia wtedy, kiedy powstają, tak ja no muszę wrócić do domu, wywołać je, po czym jeszcze zrobić z nich printy. To jest w ogóle jedno z tych zdjęć, które mi się podoba najbardziej. Tutaj mamy pierwszy plan, to jest ta rura, jedno z tych ostatnich zdjęć jest całe ostre, znaczy ostre, no na tyle, fokus jest trafiony, więc jest na tyle ostre, na ile ten aparat ostrości daje. No i tutaj mamy też jedno z w miarę przyjemnych zdjęć, które też mi się podoba, pomimo tego, że jest dość no, niezamierzone i tak jak widzicie, tutaj po prostu wpadło światło do środka i prawdopodobnie było to wtedy, kiedy ruszałem tym szkłem i powiedziałem, że aparat się rozlatuje. Niemniej jednak podoba mi się to, pomimo tego, że to jest takie bardziej lomograficzne niż fotograficzne, ale właśnie może do tego ten aparat się nadaje. Może jeżeli szukacie aparatu do lomografii, to jest to no, dobry do tego aparat. No i tutaj ostatnie zdjęcie tej struktury skalnej, które szczerze mówiąc prawdopodobnie ja nie trafiłem fokusem, bo nie jestem dobry w fokusowaniu na oko, a szczególnie w stopach, więc to już może być mój problem. W każdym razie zdjęcia są bardzo mało kontrastowe, co nie jest typowe dla Tri-Xa, bo Tri-X jako film jest generalnie słynie z tego, że jest bardzo kontrastowy. Więc skoro te zdjęcia są niekontrastowe, a Tri-X jest kontrastowy, to każe mi to myśleć, że po prostu obiektyw w tym aparacie ma kiepskie powłoki i ten obiektyw jest mało kontrastowy, albo tych powłok nie ma wcale. Więc to trzeba mieć na uwadze, bo zdecydowanie te zdjęcia wymagały troszeczkę obróbki w darkroomie. Podsumowując, 2 funty, robi zdjęcia. Mam te zdjęcia. <laughs> Jeżeli chcecie robić duże printy, to to się zdecydowanie nie nadaje. Jeżeli chcecie mieć aparat za 2 funty, który robi zdjęcia, to on robi zdjęcia. I to jest całkiem przyjemne. Jeżeli chcecie popracować nad swoją kreatywnością i mieć troszeczkę więcej limitowanych możliwości, jeżeli chodzi o robienie zdjęć, to on też się do tego nadaje i moim zdaniem to jest taka fajna, znowu, fajna przygoda, fajna próba, fajnie spróbować zrobić coś nowego i trochę pokombinować z tą fotografią. No. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następny, powiedzmy, czwartek.
Na razie.
Boxes are defeating, purpose always fleeting. I poise questions to the ceiling like an answer gonna come. Truth is too revealing. Life is easier concealing.